Igrzyska olimpijskie to jest priorytet naszej grupy. Kwalifikacje również są ważne, bo wiadomo, że tam jest wyłaniana kadra. Myślę, że wszystko jakoś po części ma wpływ na ten taki delikatny stresik, który jest w grupie. Ja zawsze nowy sezon, nowy rok zaczynam od nowa. Stawiam pomału kroki na wodzie, wszystko od początku, tak żeby w tym kwietniu jak najlepiej popłynąć. Zawsze zapominam o poprzednim sezonie, także wszystko od początku i na nowo. Trochę ta kategoria wiekowa jest rozrzucona w naszej grupie teraz. Karolina najstarsza, ja kolejna. Myślę, że taka dojrzałość sportowa i akceptacja młodszych dziewczyn to jest bardzo ważne w tej drużynie, żeby po prostu wiadomo, że to jest inna epoka, jak to mówi nasz trener, inne roczniki, te dwa tysiące to już jest troszeczkę wszystko inne wychowanie, ale staramy się je akceptować, one starają się nas akceptować, gdzie jesteśmy już starsze, także myślę, że głównie akceptacja i chęć może takiej nauki, one od nas, my troszeczkę też od nich, takich nowych rzeczy. Myślę, że to jest taki klucz do naszych sukcesów. Trzeba mieć z przodu, nie z tyłu głowy ten Paryż, bo to jest jakby krok docelowy naszej drużyny. Wszystkie na to pracujemy, cała dziesiątka, kto pojedzie się okaże, ale każda musi nad tym pracować krok po kroku. To wtedy przybliża naszą grupę do tego Paryża.